O, okej, zaczęło się. Witam was, widzowie, w grze Rozwijaj swój ogród. Dzisiaj będziemy i po samej nazwie no wiecie, co robić. Więc tutaj już trochę zrobiłem sobie. Wezmę te dwa przedmioty. Okej, które to było? Słuchajcie, o, to jest to. Okej, gdzie to? Okej, wszystkich już nakarmiłem. Zwierzęta. Idziemy to sprzedać. Sprzedajemy. Okej. Sprzedane mam prawie. O! Pszczoły wlatują, tylko mi laguje. Nie, to moja krzyczy. Okej. Tutaj. Nie mam bijek, ale potrzebuję 25 miodków. Jeszcze dodatkowo. Mam tylko 3. Ja już chcę, za 14 minut będzie rój pszczół. 12. 12. Idziemy sprawdzić, co sprzedają. I tym to. Ja kupiłem to. Aha. Aha. Okej, widzowie. Jakiś błąd mi wyskoczył. Ja patrzę, czy zaraz mnie wywali z Robloxa, mi się wydaje. Nie zobaczyć gdzieś tutaj. To ile? O! Oby dynia. Ale mi laguje dynię. Posadzę ją tutaj. I podleję. Okej. Co sowa robi? A. Okej, poczekam, czekam, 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 czekam. Uuu. Muszę coś sprawdzić. Czemu się tak wszystko zawiesza? I kwip jedno miejsce. Wolałem więcej.
Nie kupuję. Dobra, idziemy ten mój ogród coś z nim robić. Zbierać na przykład. Specjalnie na odcinku biorę największy. Wezmę ten grzyb. Wziąłem grzyb. Wziąłem grzyb. Może nie największy, ale wziąłem. I tego teraz sprzedać. Zobaczymy, ile kosztuje w ogóle. Kosztuje ile? 100 tysięcy. I to sprzedać. Okej. Idziemy. To ja jeszcze podleję. Okej. Będą prawa autorskie pewnie. Jak tą grę. Okej. Okay. Trzeba wodą polać kurczaka. To już trwa. Film. 4 minuty. Więc. Okej, damy. Wejdziemy. Okej, wezmę. O, tego bambusa. Wezmę tego bambusa i go sprzedam. Po 12 koła dostałem. Po bambusach. Myślę, że niedługo skończę ten film, ale żeby nie było nudno. To rzeczy jeszcze.
Okej. Odbiorę. No to pójdę selnąć. I okej. Zrobię się tutaj tak, tutaj tak.